Follow the vision.
Siemanko, tu MrProZiomal, a to jest taki niby konkursik z okazji 100 filmików na moim kanale. Ten filmik jest 100-setny, ale chciałam wam wytłumaczyć po prostu najpierw, dlaczego nie nagrywam. Więc tak, w tym konkursie będzie chodzić o coś takiego, że po prostu zbieram team w League of Legends. Będziemy sobie grać rozgrywki rankingowe 5 na 5 albo 3 na 3. No, drużynę nazwiemy, jakąś tam wymyślimy. Oczywiście podanie w opisie musicie składać. Znaczy, po prostu napiszcie, jaki macie dywizję, jaki nick w LoLu i nie dodawajcie na Skype'ie kamiloo238. Oczywiście w opisie będzie dla was. No i sobie zagramy tak te parę rundek, będę może nagrywać, jak już będzie nowy komputerek, sobie z parę gierek nagram. Jak tu gramy, ciśniemy i będzie challengera zdobywamy. Dobrze. Więc to było tyle, taki niby króciutki konkursik, mam nadzieję, że wam się spodoba. Chyba parę osób chciałoby zagrać teamowo, a nie ma po prostu teamu. No, to więc to było tyle, trzymajcie się i cześć!